Siema, z tej strony MistofHazmat i kolejny odcinek Sea of Thieves. Ostatni odcinek, mam nadzieję, że z movementu wam się podobał. Nagrywamy jedno po drugim. Teraz po prostu chciałem wam przedstawić wszystkie misje po kolei, jak je zrobić, jak po prostu ułatwić sobie życie. Oczywiście jest wiele rzeczy, które po prostu na samym początku mogą wam popsuć zabawę, ale w momencie, kiedy chcecie po prostu levelować szybko, to ja korzystam właśnie z tych rzeczy, o których wam zaraz powiem.
せーの。でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。
Zacznijmy może sobie od runu na cargo. Jest to misja u merchanta, oczywiście głosujemy sobie.
Ajaj.
Tak. Głosujemy sobie, dostajemy na emisję. Musimy w tym przypadku wziąć tutaj z tego Galeon Grave Outpost.
Stąd.
Musimy sobie wziąć od Seniora Trade Mega 8 crate'ów, chyba tak? Tak, 8 crate'ów. To który tu będzie? Szukamy sobie, ona akurat jest. I sobie bierzemy po prostu cargo, po kolei całe, wyciągacie sobie. Każda z tych rzeczy ma swoją specyfikę, o której zaraz powiem, akurat dobrze, bo dostaliśmy wszystkie. Zacznijmy, bo widzę pierwszą skrzynkę z butelkami. Nie możecie ze skrzynką z butelkami skoczyć, bo w momencie, kiedy skaczecie, butelki się rozbijają po prostu. Czyli musicie je donieść tak na statek, żeby po prostu nie doszło do zderzenia z ziemią. Najlepiej po prostu ześlizgnąć się i złapać się drabinki. Albo wpaść do wody i złapać się drabinki później, bo akurat się nie złapałem. Wchodzicie sobie na górę
Można też złapać się harpunem.
i odkładacie. Harpunem też można je złapać, tak, nic się im nie dzieje. Kolejną rzeczą są to tutaj chyba widzę rośliny od góry. Weźmy je. A nie, butelki się złapały. Czekaj. O, mamy rośliny. Rośliny mają taką specyfikę, że nic nie widać oraz trzeba je podlewać, z nimi normalnie skaczecie. Jeżeli chcecie je podlać, albo bierzecie wiadro z wodą, albo skakujecie do wody. I jakby tutaj wam gdzieś czas wrzucę, jeżeli oczywiście nie zapomnę, mam nadzieję, że nie. Wrzucę wam czas jakby ile te rośliny, co ile muszą być podlewane, w sensie co ile więdną. Trzecią rzeczą są to ubrania, znaczy po prostu tam szmaty. No i <laughs> jakby specyfika tego powoduje, że nie możecie z nimi wchodzić do wody, bo po prostu w momencie, kiedy wejdziecie do wody, one się moczą, przez co jakby stają się według gry brudniejsze. <laughs> Oczywiście jest to prawda.
No, najwidoczniej na Karaibach bardzo słaba woda.
Dobrze. Tak, ale chciałem powiedzieć, że w momencie, w którym któraś z tych rzeczy wam się stanie, typu zapomnicie podlać, czy rozbijecie butelki, po prostu w momencie, kiedy sprzedajecie te, jakby oddajecie je do miejsca, gdzie musimy dopłynąć, one jakby tracą swoją wartość.
Wszystko wam będę starał się jakby na ekranie pokazywać, żebyście wiedzieli, ile co jest warte, robić wszystkie zbliżenia i tak dalej, żebyście wszystko wiedzieli. Płyniemy jak coś do The Wild Treasure Stores, czyli musicie sobie wejść na mapce, znaleźć to i musicie to dostarczyć tam w odpowiednim czasie, bo macie tutaj jakby ograniczenie. Jeżeli chcecie wyznać dzień i tak dalej, wchodzicie sobie oczywiście w Q i macie tutaj zegarek. I na tym zegarku jest wszystko napisane, godzina, dzień i tak dalej. Jeżeli chodzi o mapkę, to jeżeli chcecie robić to szybciej, to link do mapy całego terenu macie w opisie, możecie tam sobie wpisać i tak dalej. No ale mówię, to psuje gierkę, szczególnie na początku. Później jak chcecie szybciej, no to korzystajcie i będzie wam dużo łatwiej. Dobra, to widzimy się na miejscu. Siemka, a więc jesteśmy sobie tutaj już w miejscu w Wild Treasures, tak? Tak to się nazywało? Wild Treasures Store.
White Treasure Store.
No i po prostu szukamy sobie, patrzymy, jak się nazywa gość, do którego musimy, tutaj Johna. Zwykle to chodzi o tego jakby, który jest po prostu tutaj sklepikarzem, chyba zawsze o to chodzi, z tego co mi się wydaje. Po prostu dostarczamy mu te wszystkie jakby cargo, które mamy do dostarczenia. On nam daje za to pieniądze, a my wbijamy poziom konkretnie merchanta, czyli jak brakuje wam poziomu merchanta, to po prostu robicie sobie to. Do tego polecam wam dołożyć sobie flagę jeszcze, której my nie braliśmy, ale odcinek o emisariuszach też dla was planuję zrobić, więc to zostanie powiedziane. Z takich jeszcze ciekawostek, jeżeli chodzi o to miejsce, które jesteśmy, tutaj mamy też rybaka, do którego możemy sprzedawać ryby, jeżeli nam się udaje zrobić. I mamy też tutaj właśnie, do którego odnosimy cargo, z nim można by pogadać i on ma rzeczy na wyprzedażach, jakby kogoś to interesowało, to u niego można kupować rzeczy taniej po prostu. No dobra, to widzimy się przy następnej misji, jak będziemy ją brali. Także bierzemy sobie tutaj jakby kontrakt, on polega trochę inaczej niż cargo, bo musimy najpierw rzeczy, które chcemy, które oddajemy, musimy najpierw znaleźć. Więc zajmuje to moim zdaniem trochę więcej czasu. Dostajemy sobie takie coś. I teraz musimy pójść tylko do merchanta i wziąć od niego klatki i właściwie i jakby te kosze na węże. Ok. Teraz, jeżeli nie jesteście pewni, to wstawię wam też w opisie i tutaj się pokaże jakby taka mapka z wypisanymi wszystkimi zwierzętami, które gdzieś się znajdują i dzięki temu możecie łatwo się później poruszać, bo po prostu patrzycie sobie, czy w tym danym miejscu na przykład jest wąż, czy jest świnia, czy jest kurczak i po prostu płyniecie sobie w to miejsce i zbieracie.
A więc jesteśmy sobie na Marauder's Ark, tutaj jakby według mapy, którą oczywiście, tak jak mówiłem, linkuję wam w opisie. Mamy do znalezienia, znaczy będą się znajdować i świnie, i kurczaki, i węże. Oprócz tego mamy jeszcze świnie. Jak złapiemy, to jeszcze postaram się dla was charakterystykę każdego zwierzęcia przedstawić, powiedzieć, czym się różnią, pokazać wam ceny i tak dalej. Oprócz tego mamy do znalezienia niestety Gunpowder Barrel, z czym może być troszkę większy problem, bo jakby do tego mapkę może być ciężej znaleźć na mapie, ale zwykle na każdej wyspie przynajmniej jeden się znajduje, także musicie po prostu dobrze szukać. Widzimy się, jak znajdę już poszczególne zwierzęta. Dobrze, a więc tak, jeżeli chodzi o zwierzęta, to każde ze zwierząt ma jakąś swoją charakterystykę. Jeżeli chodzi o węża, to stanę przy nim na chwilę, nie za bardzo co chcę,
To jest skurwiałym gównem.
ale po prostu cię gryzie, no. I nadaje ci trutkę, która przez jakiś czas ci daje obrażenia. Tak samo, nie tylko jak go podniesiesz, ale jak obok niego przychodzisz, po prostu cię gryzie. Także trzeba uważać, najlepiej go co trochę odłożyć, poczekać, aż sobie wypuści ten jad i znowu go podnieść. Jeżeli chodzi o kurczaka, to w sumie nie ma żadnej specjalnej specyfiki. W trakcie omawiania każdego zwierzęcia pokażę wam tutaj jego ceny, bo każdy kolor różni się, jakby czerwony jest na przykład chyba więcej warty od czarnego, ale na przykład złoty jest więcej warty od innego. Nie jestem pewien, bo ja jakby rzadko robiłem te questy, więc nie jestem do końca pewny. Mamy jeszcze świnię. Szkoda, że nie była w tej akurat misji, no ale nie będziemy specjalnie szukać teraz. Jeżeli chodzi o świnię, po prostu co trochę musicie ją nakarmić, polecam bananami. Również wam podam tutaj specjalny timer, co ile musicie ją karmić i jeszcze też jakie rodzaje tej świni macie. Tak przyszło mi do głowy, że jeżeli chcecie łatwo znaleźć, tak jak mamy Gunpowder Barrel, na przykład na tej wyspie go nie było, po prostu polecam wam pod jakiś fort podpłynąć. I jeszcze co ważne, nie możecie ich po prostu utopić, więc jeżeli wam się statek zaleje, to po prostu wyciągnijcie je wyżej albo co po prostu naprawcie statek. Dobra, nie przedłużając, widzimy się za chwilę. Chciałem wam tylko tutaj dopowiedzieć, że jestem właśnie na forcie i tutaj naprawdę Gunpowder Barrel znajduje się jeden na drugim. Tutaj widać, tutaj widać. Naprawdę, jeżeli nie macie, jakby, znaczy po prostu go nigdzie nie widzicie, to podpływajcie sobie i na chillu go znajdziecie. Dobra, a więc jesteśmy na miejscu, w porcie, do którego musieliśmy <laughs> dopłynąć. Na górze macie napisany ten port, poczekaj, bo pluję ten typ i tego szybko sprzedać, bo <laughs> nie wytrzymam. Serio, uważajcie na niego, bo on jest najgorszy, ten wąż. Po prostu do merchanta odnosicie, na pomoście zwykle jest merchant, sprzedajecie. No i mówię, i za każdego jest odpowiednia ilość golda, tutaj na przykład 1042, także naprawdę spoko. Jeżeli chodzi o to, to ja jednak wolę nosić cargo, a tak naprawdę to w ogóle nie lubię robić questów na merchancie, także no. Jak tam chcecie, jeżeli bardzo chcecie wbijać poziom, to oczywiście można. Top 13 najlepszych pranków w Sea of Thieves.
Dobra, przechodzimy do misji na gościa od skrzynek, czyli po prostu na znajdywaniu skrzynek. Jest to chyba najprostszy sposób na zdobywanie gotówki bez walki, co nie? <laughs> Tak naprawdę.
Można tak powiedzieć.
Dobra, chodź zagłosować. Tak jak już mu... O kurczę, ile dowaliło. Oczywiście nie zrobimy tyle, zrobimy po jednej z każdego. Jeżeli chodzi o misję, to tak jak już wspominałem, mamy zagadki i mamy jakby po prostu wyspy. No, jeżeli chcecie szybko znajdywać wyspy, na przykład Smuggler's Bay, to sobie po prostu wchodzicie w link w opisie, który wam daję i tam po prostu wpisujecie nazwę tej wyspy i wam dokładnie powie, gdzie to jest. A jeżeli chodzi o szukanie na mapie, no to musicie się niestety przemęczyć i po jakimś czasie się ich nauczycie na spokojnie. Dobra, my idziemy zaznaczyć, które są najwygodniejsze i widzimy się już na miejscu. Dopłynęliśmy na pierwszą wyspę, gdzie mamy zagadkę. Zagadka jest o tyle denerwująca, że nie wszystko możecie tak od razu zrozumieć, mimo na przykład w miarę fajnej znajomości języka angielskiego, te wiele z tych rzeczy może się wydawać po prostu dziwne i często możecie szukać po prostu godzinami. Ja tutaj wam pokażę też sposób po prostu, jak to ukrócić. Czekaj, wejdę na łódkę, będą mnie atakować. I po prostu znaleźć to szybciej. Cała zagadka zwykle opiera się na tym, że po przypłynięciu na wyspę odblokowuje nam się kolejny jakby część map, tej tutaj wiadomości, którą mamy i po prostu musimy w te konkretne miejsca iść i robić konkretne rzeczy. Typu podchodzimy sobie, tak jak tutaj jest, do jakby zwłok potwora na plaży na północ, na north east, na northwest po prostu i tam musimy wyciągnąć światło, po prostu naszą lampę, tak? Wtedy odblokowuje nam się jakby kolejna część zagadki, co też zaraz pokażę. Jeżeli nie chce wam się po prostu męczyć, tutaj też, to już chyba wcześniej był link do tego, wchodzicie sobie w taką mapkę, wpisujecie sobie na przykład właśnie na tej wyspie Monstrous Remains i po prostu dokładnie wam na tej wyspie pokażę, gdzie to jest. Podchodzicie sobie do mapy naszej na dole, patrzycie sobie, gdzie porównujecie z tamtą mapą i dokładnie wiecie. To jest dla osób, którym już się nie chce robić tych zagadek, nie wiem, nudzi was to czy cokolwiek, to jeżeli po jakimś już czasie rzeczywiście będzie to dla was jakby ułatwienie. Na przykład w tym przypadku tutaj jak widzicie zwłoki potwora to po prostu jego szkielet. Podchodzicie sobie do niego, bierzecie lampę, bierzecie prawy, lampa się jakby podświetla, a na naszej zagadce jakby odkrywa się kolejna część tej po prostu jakby, tutaj jest zapisane, że to mapa, ale dla mnie to po prostu jakby taka notka, którą jakby mamy. Dostaliśmy kolejną rzecz, tutaj na przykład Monstrous Fangs, czyli chodzi o jakieś takie pazury, tak? W sensie kolce, kły, ok?
Fangs to kły. Kły.
W tym przypadku, czyli idziemy sobie tutaj na Southeast, do tych jakby właśnie kłów i tam na przykład musimy w tym przypadku przeczytać mapę po prostu.
Jakby zwykle na początku macie napisane, co trzeba zrobić, później macie napisane gdzie, znaczy to jakby nazwę miejscówki, a później jeszcze w którym miejscu, z której strony wyspy to jest. Ale właśnie to jest mylące, bo często na przykład rzecz jest po środku, a jest napisane, że na przykład jest na north czy coś i to jest jakby utrudniające i przez to moim zdaniem wiele z tych zagadek traci trochę sens, bo szukacie czegoś na south, a potem okazuje się, że to właściwie nie jest tak do końca na south, tylko gdzieś po środku. Dobra, idę do zagadki i tam się widzimy. A więc tak, mamy tutaj te kły. No, wyglądają jak kły po prostu. Czytamy mapę i mapa się podświetla i nam się zaznacza jakby ostatnia część zagadki. Tak jak widzicie, możecie różne mapy dostać, na przykład mapę, gdzie macie tylko jedną zagadkę, znaczy dwie zagadki, albo takie, gdzie macie cztery i po prostu musicie chodzić i szukać. Dobra, szukamy teraz białej flagi na północy. Dobrze, a więc ostatnia część zagadki to biała flaga na północy. Jak widać, jesteśmy od północnej części wyspy. Ale tak jak mówię, na przykład tutaj jeszcze jest dalsza i nie wiadomo, czy chodzi o to, czy o to. Jakby to jest trochę denerwujące, ale nie będę tutaj ten, tylko kopiemy. Musimy przejść 8 kroków na southwest, czyli bierzemy sobie w tym przypadku nasz kompas, trzymając lewy liczymy 8 kroków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Bierzemy łopatę i wykopujemy. No i widzisz, i znowu tego tutaj nie ma. O, jest. No i widzicie, trochę to jest upierdliwe. Zobaczcie, ile przekopałem tego, bo po prostu liczyłem od złego miejsca. Liczyłem spod flagi, a trzeba było liczyć od słupka. No jest to trochę denerwujące, ale do przeżycia, no jak wiadomo. No już. W takiej skrzyneczce na przykład w kolektorze macie od razu złoto, więc możecie sobie go odebrać. Chciałem jeszcze powspominać, że często wiele rzeczy, na przykład tutaj akurat były takie, że po prostu one rzeczywiście są fizyczne, ale zdarzają się po prostu malowidła na ścianach, na ziemi. Musicie dobrze doczytać i po prostu się domyśleć, bo często na przykład jest napisane, tak jako przykład posłuży mi, co ostatnio robiliśmy, na przykład bitwa dzików i to chodzi po prostu o malowidło na ścianie, po prostu z ludźmi, którzy atakują dziki. No to jest takie dość, musicie przekminić po prostu i szukać też często po malowidłach na ścianach. Dobra, widzimy się już przy naszej mapie skarbów, gdzie na szybko wykopiemy je. A więc dobrze, jesteśmy na Shipwreck Bay, gdzie mamy do zrobienia po prostu skrzynkę. Patrzycie sobie na mapce, od której strony stoicie. Następnie po prostu skaczecie na wyspę i szukacie jakiegoś charakterystycznego punktu, do którego będziecie mieli po prostu odniesienie. Na przykład ja w tym przypadku, czekaj, jesteśmy już tutaj na tej wyspie. Na przykład w tym przypadku można się posłużyć po prostu tutaj tym wielkim słupem nad nami i tymi skałami tutaj. Po prostu staracie się ustawić tak, żeby po prostu na zasadzie jakichś charakterystycznych punktów po prostu starać się tutaj odniesienie w terenie znaleźć. Dobra, zaraz znajdziemy to oczywiście. To tutaj może też nam posłużyć ten statek.
Ups.
O właśnie, znalezione.
Znalazłem.
Git, git.
Zwykle po wykopaniu skrzynki, uważaj, za tobą jest gość z tym, z beczką. Zwykle, nawet dwóch. Zwykle po znalezieniu skrzynki i wykopaniu, znaczy wbiciu łopaty, po prostu pojawiają się szkielety, które musimy zabić. Jest to dość denerwujące, ale też do przeżycia. Na takiej wyspie akurat tutaj nam się trafiła tylko jedna skrzynka, ale zwykle znajduje się ich kilka. Po prostu wykopujecie, zanosicie na statek i odwozicie do outpostu. Każda skrzynka ma też swoją wartość. To też postaram wam się tutaj wstawić, jeżeli znajdę taką grafikę z tym wszystkim, to wam się tutaj znajdzie. Jak nie, to wklejam wam też link niżej, gdzie na pewno będzie wszystko wypisane. Dobrze, tutaj akurat nawinęła się sytuacja, bo słyszę, że jest pod nami syrena. Syrena jest to taka, po prostu od czasu do czasu na mapie znajdujemy taką jakby po prostu jakby syrenę, która jest jakby kamieniem. Akurat w tym przypadku jest to syrena za 1000, nie będziemy jej rozbijać, bo potrzeba na to bardzo dużo czasu i życia, ale po prostu po zbliżeniu się do niej zaczyna ona zadawać obrażenia i musimy zrobić tak, żeby się rozbiła. Następnie po rozbiciu wypływa z niej taki klejnot. Klejnot ten pozwala nam w dowolne miejsce sprzedać po prostu, znaczy możemy po prostu go sprzedać w dowolnym miejscu, czyli na przykład potrzebujemy, na przykład dobijamy już na innych poziomach 50 i zostaje na przykład, no mamy 48 level u merchanta. To wtedy takie wszystkie klejnoty możemy sprzedać u merchanta i po prostu podbijając przy tym poziom. Tak wygląda taki klejnot. Pamiętajcie, że tak samo jeszcze czaszki nie mam, o tym też później powiem, ale w momencie, kiedy mamy taki klejnot albo czaszkę, najlepiej trzymać go właśnie w zamkniętej skrzynce, wtedy po prostu nas nie widać z dystansu. A w momencie, kiedy mamy te takie czaszki albo klejnoty luzem, to po prostu z dystansu nas widać, że mamy jakieś skarby, czyli jesteśmy potencjalnie bardziej narażeni na atak od jakichś graczy, którzy jakby to wiedzą. Także na to uważajcie. No i tak w kolejności, jeżeli chodzi o jakby wartość tych syren, to niebieski daje nam 1000 golda, zielony daje 1500, a czerwony daje 2000 i tym samym ciężej jest rozbić każdą syrenę. Więc szykujcie się na to, że jeżeli jest po prostu syrena na przykład czerwona, to potrzebujecie ze sobą wziąć dużo jedzenia i najlepiej poprosić kumpli o pomoc. Dobrze, także głosujemy teraz na misję, jakby, która daje nam level jakby od czaszek. Dostajemy wtedy, tak jak już mówiłem w pierwszym poradniku, jeżeli ktoś oglądał z Was, jakby po prostu konkretną wyspę na dole mam napisaną i musimy tam popłynąć po prostu i zabić szkielety. Tak jak wcześniej też mówiłem, po prostu wygooglujcie sobie, znaczy wpiszcie sobie na tej mapie, którą macie link w opisie, nazwę jej i dokładnie wiecie, gdzie ona jest. Jeżeli nie chce wam się szukać. Aczkolwiek to trochę psuje fun z gry. Szczególnie na początku, może wam coś spodobać wtedy, ale nudne, bo wszystko właściwie jest w internecie. Także wszystko zależy od waszych chęci. Dobra, widzimy się za chwilkę.
Dobrze, tutaj mój kumpel mówi, żeby to pokazać. Jakby jeżeli, tak jak mówiłem, jeżeli chcecie uciec z Krakena, bo ostatnio nie miałem okazji, to po prostu ustawiacie się tak. Akurat teraz mi się chyba wiatr zbagował i go w ogóle nie widzę, także musisz mi powiedzieć...
Nie widzisz wiatru?
Nie. Także po prostu musicie, no jeżeli wam się zbaguje, to nic nie zrobicie, ale o tutaj.
No dobrze, dobrze.
Ale musicie ustawić się tak, żeby po prostu wiatr jak najbardziej was pchał do przodu, żebyście płynęli z jak najszybszą prędkością, czyli po prostu, żeby wiatr wam wiał w plecy. Wtedy mimo wszystko jesteście w stanie wypłynąć z tej wody i nie musicie z nim walczyć, no. Jesteśmy na Crook's Hollow. Idziemy sobie szukać szkieletów, jest to też dość, no takie wiecie, musicie po prostu się przebiec, znajdziecie grupę szkieletów, to po prostu do niej podchodzicie i zaczynacie robić. Jakby uważajcie na to, że jakby one mają kilka fal, rzeczywiście niektóre z nich mogą być trudne. Przy okazji staram się omówić wam wszystkie rodzaje szkieletów. Na przykład tutaj akurat się już to jest właśnie to miejsce, gdzie powinniśmy to być. Na przykład pierwsze szkielety są to szkielety jakby takie, ja bym powiedział na nie cieniste. One po prostu w nocy, kiedy byłaby noc, musimy je oświetlić latarnią. Ale nie tylko, że wyjmiecie latarnię, tylko musicie też przycisnąć prawy przycisk myszy. Wtedy te szkielety dopiero będzie można bić. One oczywiście w ciągu dnia są już automatycznie oświetlone, czyli nie ma takiej potrzeby. Nie wiem, czy jeżeli nie pokażą się wszystkie szkielety, to oczywiście staram się wam je omówić. O właśnie, na przykład w tym momencie musimy je po prostu latarnią oświetlić, żeby można było je w ogóle uderzyć.
To będzie się noc.
Bardzo fajnie, gdyby pokazały się wszystkie rodzaje, to by można było wszystko omówić, no zobaczymy. O, dobrze. Kolejny rodzaj szkieletów, takie szkielety jakby, no po prostu z zielenią na sobie. One po wejściu do wody stają się silniejsze oraz zadawanie im obrażeń z broni, znaczy po prostu nie ma co ich zadawać, bo bardzo mało to im bije.
Palnej.
Trafiamy też na szkielety po prostu takie klasyczne. O kurczę. U nich właśnie tak jak widzicie zdarza się od czasu do czasu, że wyjdzie gość z beczką.
Przepraszam.
Po prostu uważajcie, żeby go nie uderzyć, jak on wychodzi, co nie? Czyli wychodzi sobie, od razu w niego walicie, jest duża szansa, że po prostu zginiecie. O, i kolejna opcja, czyli pokażą się wszystkie, to szkielety złote. Poczekaj, Mat, nie strzelaj do nich jak możesz. Szkielety złote, po prostu po wejściu do wody możemy im zadać większe obrażenia. Albo właśnie oblać je wiadrem. Oprócz tego z miecza kompletnie nic im nie zadajemy, mam nadzieję, że uda mi się to pokazać.
Wolniej się poruszają.
Po prostu odbijamy się jakby tak i bardzo mało, musicie naprawdę dużo ciosów zadać. Akurat w tym przypadku mamy szczęście, bo gość jeden wyszedł z beczką, czyli po prostu po strzale większość z nich umrze. A tak jak widzimy, boss przeżył, czyli właściwie po niego tu przyszliśmy, czyli po prostu oblewamy sobie go wodą. Najlepiej podchodzimy do niego z blundera, ładujemy i po prostu on ginie. Tak jak widzicie, zrobiliśmy misję, bo tu mieliśmy tylko czaszkę jedną do zdobycia. Te czaszki sprzedajemy w namiocie po prostu, znaczy nie w namiocie, tylko w sumie to taki też jest trochę namiot. Po prostu u tej kobiety, u której braliśmy czaszki. Pamiętajcie o tym, że konkretnych wojaży możecie nie musicie sprzedawać w tym porcie, z którego je braliście. Jedna właśnie sytuacja u merchanta się zmienia, bo tam do konkretnych osób trzeba zwykle je sprzedać.
Tutaj właściwie gdzie nie podpłyniecie, to po prostu możecie je sprzedać w każdym porcie. Tak jak mówiłem wcześniej, przypominam o tym, czaszki chowajcie sobie do treasure chestów i do tego rodzaju collector chestów, bo po prostu nie będzie was widać. Jeżeli ktoś na przykład, tak jak tam widać jest, płynie sobie jakiś galeon, stoi sobie przy brzegu, nie chcecie, żeby was zaatakował, bo wy, jak wiadomo, wy jesteście we dwóch na slupie, a oni są we czwórkę, po prostu nie chcecie, żeby was zaatakował, w tym momencie po prostu sobie chowacie to i mniej was widać. Wiadomo, i tak was pewnie widzą, ale może nie wiedzą, że macie skarby i nie będą was przez to chcieli zatopić. To takie moje porady. Właściwie w trakcie, kiedy już graliśmy. Uważam, że serio to zmniejsza. A jak chcecie, żeby was zaatakowali, ustawcie sobie dużo tych po prostu na przodzie. Wtedy was widać wszędzie.
Dekorujcie sobie statek ładnie.
Bo ładnie się świecicie po prostu z dystansu na niebiesko.
Czkami.
No dobrze, to idziemy to sprzedać i w porcie jeszcze powiem kilka słów na sam koniec. Pamiętajcie też o tym, żebyście uważali i że jak nie jesteście pewni, po prostu podepnijcie sobie Alliance, na przykład tak jak my teraz. A już sprzedajemy, kończymy tutaj grę, więc po prostu podłączamy się z nimi. Ich skarby dadzą nam dodatkowe pieniądze i nasze skarby dadzą im dodatkowe pieniądze, więc po prostu jest to sytuacja, w której my zarabiamy i oni. Więc jeżeli chcecie po prostu sobie dorobić coś dodatkowo, to po prostu możecie być po prostu przyjaźnie nastawieni. Aczkolwiek pamiętajcie, że to jest gra piracka i w każdej chwili mogą zerwać Alliance i po prostu was zatopić, więc trzeba uważać. O, tak jak widzicie, sprzedali i jakiś tam procent skarbu dostajemy też. Aczkolwiek trzeba pamiętać o tym, że jeżeli wy sprzedajecie skrzynki, to nic nie tracicie, w sensie dostajecie pełny gold ze skrzynek, mimo tego, że jesteście w Alliance'ie i oni dostają też pieniądze. Także jeżeli chcecie z kimś się dogadać, to jest to właśnie, właśnie spoko opcja. Tutaj widać, że trafiliśmy akurat na jakiś początkujący graczy, nawet specjalnie statku nie mają, mają podstawowe jakby stroje z normalnego sklepu, także spokojnie pewnie byśmy ich zatopili, ale że akurat nagrywam odcinek, to nie chcieliśmy tutaj ryzykować, no. No ale wiesz, no o co chodzi. Typek pierwsze co zrobił, jak podpłynęliśmy, to zapytał się, czy chcemy Alliance. I tak jak mówiłem, jeżeli nie chcecie wam się na przykład robić merchanta, sprzedawajcie mu te dżemy. To naprawdę stopniowo wam wbija poziom, a nie musicie tego robić jakby. Także warto naprawdę, jeżeli o to chodzi. Tak, kończąc odcinek, chciałem powiedzieć, że i tak znajdują się w tej grze dużo lepsze sposoby na farmienie danych poziomów, do których też mogę zrobić odcinek i jeżeli byście chcieli, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz i będę bardzo za to wdzięczny. Widzimy się chyba w kolejnych moich produkcjach. Myślę, że teraz odpalę dużą serię z tych poradników, bo myślę, że dużej, znaczy po prostu nowej ilości graczy mogą się one przydać. Także wiecie, tam zostawcie subika, łapkę w górę, komentarz i chciałem podziękować tutaj mojemu koledze Mateuszowi za pomoc w tym odcinku. Dzięki wielkie, Mati.
Dzięki.
No, także dzięki, trzymajcie się i cześć.